Debata między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim to jest jakiś absurd. Nie do końca wiemy, co się wydarzy, nie do końca wiemy, czy ona się na pewno odbędzie, w sensie wszystko wskazuje na to, że się odbędzie, ale my mamy jednak pewne wątpliwości, a ma się to stać dzisiaj, jeśli nie wiecie. Do tego pojawiają się wątpliwości natury takiej, wiecie, czysto prawnej, tego, czy Telewizja Polska w ogóle może publikować debatę tylko dwóch kandydatów, jeśli ją organizuje, to czy kwestia finansowania jest w ogóle git. Masa innych rzeczy, więc ta debata to jest rzecz niesamowita, rzecz inbowa, rzecz, w której wszystko zmienia się co 15 minut, powstają kontrdebaty nawet do tego wszystkiego. O tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym materiale, bo to jest niesamowity syf i chcemy wam o nim opowiedzieć, a także potem przejdziemy sobie szybko do znowu wojny handlowej Stany Zjednoczone versus Chiny, tym razem inne zmiany, inne ogłoszenia, wstrzymanie taryf i tak dalej, i tak dalej, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do materiału. Zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Lećmy do tego materiału. No i zacznijmy sobie od tej debaty i zacznijmy od takiej kwestii jakby technicznej. Zacznijmy sobie od tego w ogóle, co się dzieje w kontekście tej debaty, dopiero potem przejdziemy sobie do analiz związanych, wiecie, z TVP i tak dalej. Czy ta debata w ogóle się odbędzie i w jakim jesteśmy stadium? Bo czy wiecie, jeśli debata odbywa się w lesie i nikt jej nie słyszy, to czy debata się odbyła, czy nie? Ciężko powiedzieć, bo ktoś musiał ją słyszeć, bo ktoś był na debacie. Jak pewnie wiecie, jakiś czas temu Rafał Trzaskowski wyzwał Karola Nawrockiego na debatę. Debatę w Końskich,
Wezwać Rafała Trzaskowskiego do debaty.
która miała być transmitowana przez różne stacje telewizyjne, na co kandydat Karol Nawrocki odpowiedział: dobrze, jestem gotów, możemy walczyć. Chcę, żeby debata była transmitowana i jakby była organizowana nie tylko przez TVP, przez TVN i Polsat, ale chcę też dołączyć do tego Republikę i Polsce 24, czyli dwie prawicowe telewizje, dwie telewizje jednak bardziej przychylne PiSowi, no bo zdaniem Karola Nawrockiego to jakby wiecie, to są też duże stacje medialne, duże stacje newsowe i chyba powinny mieć prawo tak samo uczestniczyć w tej debacie jak inne media, żeby jakby wiecie, przekaz był dostępny dla wszystkich. No więc to był jego taki warunek. No ale wydaje się, że warunek nie został spełniony, bo na ten moment TVP, TVN i Polsat razem organizują tą debatę, no i jakby Republika na przykład nie została dopuszczona tego wszystkiego. No więc z jednej strony mamy teraz informację taką, że Karol Nawrocki nie wycofuje się z tej debaty, ale z drugiej strony są też informacje o tym, że jakby cały czas walczą o to, jak rozmawiamy, wydaje się, że cały czas walczą o to, żeby Republika była dopuszczona. Gdzieś pojawił się ten komunikat taki wcześniej, że no wiecie, to było tak komunikowane, że jeśli to się nie stanie, to ja nie wystartuję. W sensie, więc Karol Nawrocki nie mówi, że nie przyjdzie na tą debatę, ale też no jednocześnie nie dementuje w 100% tego, że no na pewno na niej będę, nawet jeśli nie będzie tam Republiki i w Polsce. Trochę nie wiadomo, co się wydarzy. Do tego warto zaznaczyć, że Republika przynajmniej chyba jest już przekonana, że nie dostanie się do tej debaty, co jest dosyć oczywiste. Stwierdziła, że zrobi swoją kontrdebatę. Też w Końskich, dla jasności, czyli w tym samym miejscu, tylko że zrobi ją wcześniej, zrobi ją o 18:50, a debata ta zwykła ma być o 20:00, ta druga <laughs> debata ma być o 20:00, więc mamy dwie debaty w Końskich, z czego jedna zrobiona przez Republikę, druga zrobiona przez no, te trzy stacje, które wymieniłem. I w sumie to nie wiadomo do końca, co się teraz wydarzy, no bo oni wystosowali zaproszenie i do Nawrockiego, i do Trzaskowskiego. Więc czy oni się tam pojawią? Czy będą dwie debaty? Czy będzie jedna debata? Czy będzie pół debaty? Czy Karol Nawrocki przyjdzie na dwie? Czy może przyjdzie tylko na Republiki, a Rafał Trzaskowski przyjdzie tylko na tą, wiecie, TVN Polsat, TVP?
Nie wiadomo w sumie? A może na koniec nie odbędzie się żadna debata, bo wszyscy się pokłócą i stwierdzą, że to jest bez sensu. Biorąc to wszystko pod uwagę i biorąc też pod uwagę to, że mamy wrażenie, że co 15 minut pojawia się jakaś nowa informacja dotycząca tego wszystkiego, można założyć, że jest to absolutny chaos i absolutny syf w kontekście tej debaty, w której jakby może być zabawnie, przynajmniej może być zabawnie, bo nawet jeśli ona się nie odbędzie, to wiecie, ogłoszenia o tym, przerzucanie się sztabów wyborczych tym, kto jest winny tego stanu rzeczy, to będzie komedia. My jesteśmy dobrze nastawieni do tego wszystkiego pod kątem śmieszności wydarzeń, ale czy jesteśmy dobrze nastawieni pod kątem tego, jak to właściwie wygląda i czy to jest fair, że jest debata tylko dwóch kandydatów, to jest osobna kwestia. No bo są te kontrowersje techniczne, ale jest też kontrowersje wynikające z tego, że Telewizja Polska, publiczny nadawca, ma obowiązek zorganizować debatę, na której są wszyscy kandydaci. W sensie fizycznie ma obowiązek to zrobić. Wiecie, oni mówią, że i tak to zrobią, w sensie i tak to się wydarzy, ale jednocześnie no robią teraz debatę, w której biorą udział, którą organizują w jakimś stopniu, tak się przynajmniej wydaje, w której będzie tylko dwóch kandydatów. Czy telewizja publiczna w ogóle może to zrobić? Wiecie, wydaje się, że to jednak jest dosyć srogi przypał. Inni kandydaci, słusznie i rozumiemy to, są ultra wkurzeni, cały czas mówią o tym, że w ogóle co to ma być, że tak nie powinno być, że telewizja polska nie może sobie tak po prostu wybierać, jakich kandydatów zaprasza na swoją debatę, ale z drugiej strony to jest debata Rafała Trzaskowskiego, bo to on ją zaproponował, no ale jakby czy telewizja polska... W ogóle zacznijmy od tego, że najprostszym rozwiązaniem tego problemu z perspektywy Rafała Trzaskowskiego byłoby to, żeby po prostu Polsat i TVN organizował tą debatę, bo wtedy żaden kandydat nie mógłby się przyczepić. I tak by się czepiali, bo muszą się czepiać, bo muszą mówić, że to jest niesprawiedliwe, że tylko dwie osoby biorą udział w takiej debacie. No ale prawda jest taka też, tutaj bądźmy obiektywni, że inni kandydaci też bardzo chętnie wyzywali się na debaty, tak? W sensie, nie wiem, Hołownia wyzywał Mentzena na debatę, Mentzen wyzywał Trzaskowskiego na debatę. Wszyscy inni kandydaci, gdyby dostali taką okazję, też by poszli na tą debatę. Gdyby była ona robiona nie przez TVP, no to można by im powiedzieć, słuchajcie, też chcieliście takie debaty, gdyby ona się odbyła, to byście słowa nie powiedzieli, tylko byście na nią poszli i byli bardzo szczęśliwi, że tylko wy debatujecie w dwójkę. Najpewniej z Rafałem Trzaskowskim dostępujecie tego zaszczytu, prawda, bycia przeciwnikiem <laughs> Rafała Trzaskowskiego, bo on sobie wybiera, kto jest jego przeciwnikiem najwyraźniej. Wiecie, tak po prostu wskazuje palcem. No nieważne, nieważne, nieważne. Wszyscy by się zgodzili, a teraz, wiecie, narzekacie, nie? Więc to byłby wtedy dobry argument i wystarczyło po prostu nie zapraszać TVP i nie kazać TVP tego organizować. Jednocześnie, kiedy to się zrobi, no to nagle faktycznie robi się bardzo srogi problem na poziomie jakby takim prawnym, też etycznym, nie? Czy telewizja publiczna, która teoretycznie powinna pokazać wszystkich kandydatów, powinna dawać równy dostęp, to oczywiście jest absurd, to się nigdy nie wydarza, ale teoretycznie, ideowo, powinna dawać równy dostęp do mediów różnym kandydatom, żeby ludzie mogli zapoznać się z ich programem, żeby mogli zobaczyć tych kandydatów, żeby mogli uznać, czy chcą na nich głosować, czy nie. Wybiera sobie dwóch kandydatów, którym daje tą możliwość, nie? Wiecie, o ile prywatne stacje no mogą sobie to po prostu robić, bo są prywatne, o tyle mimo wszystko wydaje się, że powinniśmy od telewizji publicznej oczekiwać trochę wyższych standardów i jest to pewnego rodzaju hardcore, że wiecie, organizują sobie oni to w dwójkę. Co więcej, mamy wrażenie, jest świat, w którym bylibyśmy gotowi to wybaczyć TVP. To znaczy, to byłby świat, w którym to byłaby faktycznie jakaś sensowna debata. To znaczy, to byłaby debata, gdzie na przykład, wiecie, pada pytanie i każdy kandydat ma 15 minut na odpowiedź i mogą sobie nawet przerywać i tak dalej, po prostu jak przerywają sobie, to wiecie, to idzie z ich czasu, nie? Żeby to była faktycznie rozmowa, debata między dwoma kandydatami, w której jest więcej czasu, w której można się bardziej rozgadać na jakieś tematy, w której można się ze sobą pospierać i faktycznie zrobić debatę, nie? I gdyby tak było, i gdyby to był taki format debaty, byśmy uznali, okej, rozumiemy to, że dalej może nie powinno tak być, ale przynajmniej jest to uzasadnione tym, że nie da się zorganizować tego typu debaty, która byłaby faktycznie jakościowa, tak wielu kandydatów, więc trzeba było wybrać dwóch, no więc dobra, powiedzmy, że po prostu TVP organizuje tą debatę i pokazuje tą debatę Rafała Trzaskowskiego. Uznalibyśmy, że okej, w sensie dalej nie jest to clear, nie? Dalej nie jest to super, ale ma to jakieś uzasadnienie chociaż w rzeczywistości. Tymczasem to jest debata jak każda inna, to znaczy kandydaci mają dostawać po, wiecie, jednym pytaniu Minuta na odpowiedź, kolejny kandydat odpowiada na to samo, potem mają być jakieś pytania do siebie nawzajem, w zasadzie minuta na odpowiedź, 30 sekund na ripostę. To jest najnormalniejsza debata na świecie w Polsce. Nie ma żadnego powodu, żeby nie było tam innych kandydatów. Nic się nie zmienia. Oczywiście inni kandydaci próbują jakoś odpowiadać na tę sytuację i próbują jakoś, wiecie, no też zwrócić na siebie uwagę, bo musimy przyznać, że Szymon Hołownia śmieszny pomysł, organizuje wspólne oglądanie filmu Sami Swoi, bo to jest to samo w sumie co debata, a przynajmniej jakby, wiecie, będzie można obejrzeć dobry film. Taka jest jego narracja.
Panie widzu, który to słuchasz, a nie oglądasz. Hołownia powiedział, że przyjedzie. Na debatę Republiki jednak, więc nie będzie oglądał filmu. Także jak tam idziesz obejrzeć, to nie obejrzysz, bo nie będzie go tam. Ale debatę obejrzysz może. Znaczy nie wiem, czy tam ją puszczą w tym kinie, czy tam w tej sali. Nawet nie wiem, czy to jest. Pozdrawiam.
Dobra, no jest jakaś odpowiedź na to wszystko, ale prawda jest taka, że wszyscy kandydaci są ultra wkurzeni i wiecie, to będą jakieś próby, wiecie, pewnie odnoszenia się do pytań z tej debaty, jakiegoś włączenia się w to wszystko. To jest jednak w perspektywie tych kandydatów niefajne zagranie, które szczególnie TVP w tym kontekście robi. Jeśli chodzi o samą tą debatę, to prawda jest też taka, że możemy sobie tutaj się śmiać, narzekać i tak dalej. Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski tak już skorzystali nawet z tego faktu, że to wszystko się dzieje. Mówi się tylko o tym, mówi się tylko o nich, a do tego pozycjonują się właśnie jako ci dwaj główni gracze, tak? Rafał Trzaskowski jest niekwestionowanie numerem jeden w tym momencie do wygrania tych wyborów, tak? No tak wynika sondażowo i to z dosyć dużą górką na razie. Oczywiście w drugiej turze to na pewno się zmieni i będzie dużo mniejsza różnica, no ale na ten moment, tak? Jest on pewniaczkiem, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, na to, że wejdzie do drugiej tury. Karol Nawrocki teoretycznie też, szczególnie, że no, w tym momencie mentzen ma zadyszkę sondażową i faktycznie, wiecie, już nie ma tych wzrostów, są nawet spadki, pojawił się jakiś sondaż, gdzie ma 15%, więc gdzieś tam mentzen sobie, wiecie, staje w miejscu bardziej i jakby powiedzmy, że gdzieś ta wizja, że Karol Nawrocki nie wejdzie do drugiej tury, oddala się jednak, no ale można było mieć co do tego pewne wątpliwości w którymś momencie, więc powiedzmy, że fakt, że wiecie, też on występuje w tej debacie razem właśnie z Trzaskowskim, to jest takie trochę pokazanie światu, że tak, to my jesteśmy dwoma głównymi kandydatami, tak naprawdę tylko my się liczymy, my debatujemy ze sobą, to wiecie, między nami jest wybór realny w tych wyborach prezydenckich i jest to na rękę obu kandydatów, którzy właśnie pokazują się w ten sposób, którzy, wiecie, nawet jeśli ta debata na koniec dnia, załóżmy, że się nie odbędzie, no to i tak jakby, wiecie, będą mogli te swoje narracje pchać, kłócić się o to, kto przez kogo się nie odbyła i na koniec dnia media i wyborcy skupią się na... Do pewnego stopnia całe to zagranie jest na rękę Rafałowi Trzaskowskiemu, jest na rękę Karolowi Nawrockiemu. Mimo tego, że wszystkich to irytuje, realnie faktycznie wycina to innych kandydatów z tego dyskursu i z tej rozmowy, przynajmniej na ten moment. Więc jeśli ktoś nie wymyśli czegoś ultra, wiecie, takiego głośnego, co by się wydarzyło na przykład w trakcie debaty, no to prawda jest taka, że to zajmie tą przestrzeń medialną, więc oni na tym korzystają i to jest jakby trochę problem tej sytuacji, bo mamy pewne wątpliwości, czy tak powinno być, wszyscy pewnie, a z drugiej strony, no jakby ciężko nie pójść w tą grę, nie? No bo to jest faktycznie ten temat, o którym się rozmawia. Czysto politycznie musimy przyznać, że dostrzegamy tutaj ten pewien spryt tego zagrania po obu stronach. Nakręcanie tego wszystkiego ma sens politycznie z naszej perspektywy, tak wiecie, czysto w kontekście opłacalności politycznej. W każdym razie, mimo tego, że no nie podobają nam się różne rzeczy w tym wszystkim, nie możemy się tej debaty doczekać, bo może być naprawdę zabawnie. Przynajmniej mamy taką nadzieję, że będzie zabawnie, a nie po prostu tylko nudno, bo to, że będzie trochę nudno, to jest pewne. Przejdźmy sobie do Stanów Zjednoczonych, gdzie nigdy nie jest nudno ostatnimi czasy, nigdy ostatnimi czasy bez sensu, gdzie nie jest nudno za rządów Donalda Trumpa. No więc Donald Trump wziął te swoje cła, co do których mówił, że są niezawieszalne i to jest absolutnie pewne, że wchodzą, i je zawiesił na 90 dni. Znaczy zawiesił te wszystkie cła dodatkowe, zostawił tylko 10% na wszystkich, czyli jakby na koniec dnia i tak wprowadził cła, tylko po prostu 10%, a nie absurdalnie wysokie na niektóre państwa. Bawi się w taki sposób, że po prostu stwierdził, że no reakcja świata jest taka, że w sumie bardzo dużo liderów chce ze mną rozmawiać, że mam po prostu dużo przyjaciół, którzy teraz jakby próbują się z nami dogadać i tak dalej. Niemal go w Wzruszyło po prostu to, że właśnie to taka jest reakcja świata i on sobie w tym kontekście jest gotów nawet wstrzymać te cła, żeby właśnie dogadać się z różnymi państwami. Super sprawa, nie? W sensie niesamowite. To by się spodziewał. I to jest jakby jego taka właśnie narracja, dlaczego tak się stało. Są też inne narracje, dlaczego się tak stało. Pierwsza z nich mówi o tym, że współpracownicy Donalda Trumpa przekonali go, że to może wywołać kryzys światowy, w sensie jak zrobimy te cła, że jak się spojrzy na rynki i tak dalej, to to jest dramat jakiś absurdalny, więc może byśmy jednak tego nie wprowadzali. To wydaje się być z jednej strony sensownym przemyśleniem, z drugiej rychło w czas. Niesamowite, że trzeba było zagrozić światu, czy powiedzieć światu, że to robimy, żeby zobaczyć reakcję, a nie można było przewidzieć, że reakcja będzie taka, jaka była. Wydaje się, że to było dosyć oczywiste. No ale dobrze, jakby to jest jakaś tam teoria o tym, dlaczego te cła są wstrzymywane. Tu też warto zaznaczyć, bo uważam, że jednak trzeba o tym mówić, że Donald Trump jakiś czas przed ogłoszeniem tego, że cła są zawieszane, powiedział, że napisał na Truth Social, czyli tej platformie społecznościowej, że w sumie to jest dobry moment, żeby kupować. Domyślę jakby akcje, nie? W sensie chodzi, że akcje kupować. Co jest nawet nie jakimś inside tradingiem już w tym momencie, tylko jakimś takim open inside tradingiem, nie wiem, jak to nazwać. W sensie dosłownie jesteśmy na etapie, gdzie prezydent Stanów Zjednoczonych przed ogłoszeniem swojej decyzji mówi światu, jakie decyzje na giełdzie podejmować, żeby zarobić pieniądze. Jest to dziwna sytuacja po prostu, nawet nie mam jakiegoś mocnego stanowiska, jest po prostu dziwne, tak po prostu, no ale dobra, spoko. To jest jedna rzecz właśnie a propos tego zagrożenia, prawda, że będzie globalna recesja, globalny kryzys i tak dalej. No i jest jeszcze druga kwestia, mianowicie tego, że Donald Trump być może jakiś wpływ na to wszystko, oni się zarzekają, że nie, ale być może jakiś wpływ na to wszystko ma to, że Stany i Chiny weszły już na całkowitą wojnę handlową i to taką, wiecie, wojnę handlową z kategorii nikt nie chce odpuścić, nie chce być tym, który powie pierwszy stop. Stany Zjednoczone w tym momencie są na etapie 145% ceł na chińskie produkty, a Chiny są na etapie 125% na amerykańskie produkty, jeśli chodzi o cła. I nie mamy przekonania, że na tym się zakończy cała ta zabawa, w sensie mamy coraz bardziej wrażenie, że to będzie sobie trwało, bo wydaje się, że nikt nie chce być tym, który, wiecie, nie odpowie na odpowiedź, na odpowiedź, na odpowiedź, na odpowiedź. Taka gra w tchórza i nikt nie chce stchórzyć, przy czym też prawda jest taka, że jak wiecie, dojdziemy, nie wiem, do... Znaczy, to też rzucam liczbę, w sensie nie analizowaliśmy tego w ten sposób, ale jeśli dojdziemy do, nie wiem, 300% ceł, to już pewnie nie ma znaczenia, czy to będzie, wiecie, 300% ceł, czy 1000% ceł, w sensie od któregoś momentu ten handel będzie już tak nieopłacalny, że i tak nic nie będzie między państwami handlowanego, więc w sumie, wiecie, potem już to będzie tylko liczba. No aczkolwiek, wiecie, no wydaje się, że to też może być jakiś wpływ. Być może mimo zapewnień, że tak absolutnie nie jest, no wojna handlowa z Chinami w takiej skali, no sprawiła, że Stany stwierdziły, kurczę, a może jednocześnie nie będziemy robić wojny ze wszystkimi innymi. Może się powstrzymamy troszeczkę, może uznamy, że jednak 10% na cały świat i 145 na Chiny to jest okej, a nie, że jakieś losowe państwo też dostanie, nie wiem, 50, bo czemu nie? Także zabawa, no, zabawa, bawimy się w Stanach Zjednoczonych, więc w Polsce mamy debatę, która pewnie się odbędzie, ale w sumie może się nie odbyć, ale w sumie mogą się odbyć dwie debaty, ale w sumie może się odbyć półtorej debaty, kto wie, jakby zobaczymy. No a w Stanach Zjednoczonych, prawda, cały czas bawimy się w światowej gospodarce tym, żeby no, zobaczyć, jak blisko globalnego kryzysu możemy dojść, ale wycofać się kroczek wcześniej. Ja mam nadzieję, że się zawsze będzie udawało wycofać kroczek wcześniej, a nie do niego doprowadzić. Także co, jak chcecie być na bieżąco z rzeczami, zostawcie lajki, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasz film, naszym newsletter, pytamy, serdecznie naszym PATRONITE, naszego PATRONITE, staramy się dla was, cześć!